Dziś pokażę Wam, jak drukować paragon na kasie fiskalnej Posnet Ergo Online. Włączamy sobie kasę fiskalną za pomocą klawisza C. Następnie wbijamy kod PIN standardowy do tych kas to 1, 2, 3, 4. Klikamy sobie teraz klawisz razem i zalogowaliśmy się do kierownika. Wybieramy sprzedawca. Wciskamy klawisz razem i teraz mamy wszystkie tutaj klawisze, możemy sobie działać między nimi klawiszami czarnymi. Pod tymi klawiszami są zaprogramowane nasze produkty, więc wybieramy sobie odpowiedni produkt. Na przykład wybrałem sobie 18 telefonów pod czwórką. Wybieramy kwotę, ile kosztuje ten produkt. Ja w tym przypadku, zobaczcie, wybieram sobie 286 zł, przecinek tam z groszami. Akceptujemy to klawiszem razem. Sprawdzamy, czy wszystko się zgadza. Jeśli tak, klikamy razem i jeszcze raz razem. I już mamy paragon gotowy, wydrukowany. Żeby tutaj zerwać prawidłowo paragon, przyciągamy go w naszym kierunku i po skosie delikatnie go zrywamy.